Zmiana efektu podświetlenia krawędziowego, podświetlenie krawędziowe pulsujące. Co za w ogóle ten... Wygląda jakby, nie wiem, to było wikliną obite. <laughs> Weź sobie to zobacz z bliska. Już niedługo będzie znowu ten czas, kiedy będę się musiał ich uczesać przed nagraniami. Ale to nie jest ten dzień! Puh. Moi drodzy, jeżeli gracie w Fortnite'a, to mam dla was super wiadomość. W przyszłym tygodniu rozpoczynamy Acer Predator Solo Cup. Co za tym idzie, przez sześć tygodni o jedenastej w każdą niedzielę, ruszając już od następnego tygodnia, mamy turnieje z nagrodami Fortnite'a. Jakie są zasady i co trzeba zrobić, dowiecie się wszystkiego z informacji w opisie filmu. Ja wam tylko podpowiem, że trzeba być o jedenastej na streamie. Każdy będzie miał szansę spróbować, ponieważ sześć tygodni rozgrywek z niesamowitymi nagrodami czeka. No i to wszystko okraszone streamem i komentarzem Smartiego, którego dobrze znacie z ekipy Komputronik Gaming. Nie czekajcie, wbijajcie, zapraszam bardzo serdecznie. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony radyjko, witam was bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Dzisiaj zaglądamy na tanie klawiatury mechaniczne, bo często pytacie się na Discordzie. Tania klawiatura mechaniczna, mam stówę, dwie stówy, chcę kupić i musi być mechanik. Dzisiaj zobaczycie kilku rywali. Fury Tornado, California Access Iguana, Tracer River. I tutaj muszę od razu zaznaczyć, że to jest mechaniczna klawiatura multimedialna typu gaming, żebyście nie pomylili. I na końcu Ravcore Edge, czyli klawiatura od Ravcore'a, z którą chyba wiążę największe nadzieje w tym momencie, ze względu na to, jak pozytywnie byłem zaskoczony po ich podkładce. I tak, tutaj macie film z bitwy na zestawy, gdzie zdecydowałem się wybrać turbotanią podkładkę od Ravcore'a. Okazała się być turbo petardą, bardzo fajnie zapakowaną i bardzo fajnie wykonaną przede wszystkim też, więc dzisiaj wielki test, albo niewielki test, średni test. Dzisiaj średni test mechanicznych klawiatur, najtańszych mechanicznych klawiatur. Zaczynamy. Chwyciłem za Fury i chciałem od niej zacząć, ale zostawiam sobie na koniec. Tak. Druga w kolejce. River. Tracer River. Mechaniczna klawiatura multimedialna typu gaming. Jak to na pudełku producent podaje. Patrz to, nawet nie potrzebuję noża. Idealnie. Ej! sto procent plastik, sto procent fantastic. Niebieski klik słychać z daleka, kabel bez oplotu, pojedynczy wtyk U S B. I to, co widzę na samym starcie, to listwa. Mleczna listwa plastiku, czyli prawdopodobnie będzie to podświetlonko dookoła, więc jeszcze ładniej. Słuchajcie, jak na klawiaturę poniżej dwustu złotych, pierwsze wrażenie jest ok. Mechaniczne switche Outemu.
Podkładka pod nadgarstki jest na stałe umocowana, plastikowa, e, wtyczka U S B, super. Blokada klawisza Windows, fajnie, tak na dobrą sprawę nigdy z tego ja osobiście nie skorzystałem, ale znam wiele osób, które wydłubywały sobie klawisze Windows, bo, bo tak. No i to, co mnie osobiście najbardziej ciekawi, jedenaście klawiszy multimedialnych. jedenaście klawiszy multimedialnych. jedenaście klawiszy multimedialnych. I nie wiem, jak zrobić, żeby się pokazały, bo ich po prostu nie ma nigdzie oznaczonych. I tak, jedenaście klawiszy multimedialnych, domyślacie się, to kombinacje F N-ów z F-ami. Ale przydałoby się to oznaczyć na klawiaturze. W każdym razie widać, że producent postawił tutaj dość sporo wagi, jeżeli chodzi o podświetlenie. Mechaniczne przełączniki Outemu no nie są najgorsze, nie są na dobrą sprawę złe, mówiąc o tanich klawiaturach mechanicznych, a przede wszystkim ładnie skonstruowane i z fajnym efektem podświetlenia dookoła. Nie jest to pojedyncza dioda umieszczona tuż nad switchem, a po prostu półprzejrzysty switch. No i listwa R G B. Numer dwa. California Access Iguana H Q. I co ciekawe, na pudełku dowiadujemy się, że to jest membranowo-mechaniczna, czyli jednak semi-mechanik, tak na dobrą sprawę. Standardowy layout klawiszy, anti-ghosting do dziewiętnastu klawiszy, U S B plug and play, super, podświetlenie R G B w pełni. Pakowanie zdecydowanie lepsze ze względu na to, że tak, mamy klawiaturę umieszczoną w piance, ale również były styropianowe wytłoczki tutaj po bokach zabezpieczające ją przed ewentualnymi uszkodzeniami w transporcie. Kabel w oplocie, spoko. Nie spodziewałem się tego przy klawiaturce za tak niewielkie pieniądze. Wykończenie standard, chociaż tutaj też jest listwa mlecznego plastiku. Co za tym idzie, spodziewam się, że to też będzie ładnie podświetlana klawiatura. Wszystkie przyciski, a w zasadzie większość z nich, wysokie kopułki. To, co mnie razi na początku, to wskaźniki od włączonych naszych loków. Mocno futurystyczny design. Jak na membranę dość głośna. Przede wszystkim to, co trzeba o niej powiedzieć, to to, że tutaj mamy wszystkie multimedia oznaczone. Co prawda, cała klawiatura będzie podświetlana i jak widzimy półprzezroczyste oczywiście litery, to oznaczenia naszych multimedialnych funkcji są już namalowane po prostu białą farbą, co za tym idzie, one się nie będą świecić. Czyli jeżeli będziemy korzystali w ciemnym pomieszczeniu, raczej tych białych nie powinniśmy tak dostrzegać i będzie to wyglądało jak zwykła klawiatura, ale jeżeli się przyjrzycie, to tak, będziecie mogli skorzystać ze wszystkich dobrodziejstw. Ravcore Edge. Coś tam lata w środku. Mechaniczne switche Kailh Blue. Super, jest kabel w oplocie, makro programowalne, Windows Keylock, świetnie. Klawiatura mechaniczna stworzona specjalnie dla graczy. Co jak co? Ale jeżeli chodzi o opakowanie, to wydaje mi się, że to jest zdecydowanie najładniejsze i najlepiej przygotowane opakowanie, jakie mamy dzisiaj okazję sprawdzić. Uuu.
I tu się trochę dzieje. Znowu to pudełko. Dopracowane naprawdę spora część kasy, mam wrażenie, poszła na pudełko. Pozłacane wtyki i oprócz klasycznego portu U S B, którym się wepniemy do komputera, mamy też przelotkę na jacka, zarówno dla słuchawek, jak i dla mikrofonu. Oprócz U S B drugiej generacji niestety, więc tak, wiem, można było szybciej, to jeszcze mamy skrót na słuchawki i mikrofon. A to, co dzwoniło, to dziękujemy za zakup. Instrukcje, sterowniki można pobrać, plus otwieracz. Fajnie. Co mogę o niej powiedzieć, to to, że jest najgrzeczniejsza designem ze wszystkich. Totalnie tutaj nic się nie dzieje. Czarna klawiatura, solidna bryła z dużego plastiku, głęboko osadzone klawisze, nie tak jak w poprzednich modelach, które dzisiaj otwieraliśmy, gdzie te klawisze wystawały ewidentnie ponad konstrukcję klawiatury, co powodowało, że oczywiście to podświetlenie gdzieś tam będzie ciekawsze, będzie ładniejsze. Tutaj mamy klasykę. Wszystkie klawisze multimedialne są opisane, dodatkowe funkcje oczywiście też oznaczone, niebieskie przełączniki. No nie jest to mój ulubiony typ, ale oczywiście to już zależy od gustu. Solidny, gruby kabel w porządnym oplocie z przelotką na słuchawki. Wydaje się być naprawdę, naprawdę spoko. Słuchajcie, to jest ostatnia klawiatura, którą dzisiaj Wam e, pokażę. E, pięćdziesiąt milionów wciśnięć lifetime'u. Super. Windows Keylog, Extra, Rainbow Backlight. Mhm. Carbon Design. Anti-Slip Rubber Fit. Też się zgadza. dziesięć trybów podświetlenia. Świetnie. Arrow Function Change to W A S D. Czyli uwaga! W tej klawiaturze! W tej klawiaturze można zamienić strzałki funkcją z wsadem. Jak w każdej innej. Składane nóżki, no, no wszystko się tutaj e, dzieje, ale to, co mnie najbardziej rozwala, to według specyfikacji komunikacja z komputerem przewodowa. Mechanizm klawiszy mechaniczny. Typ dźwiękodotykowe. Oczywiście tłumacz płakał, bo jest tutaj napisane, e, jeżeli chodzi o type, to jest click tactile. Nie nazwałbym tego nigdy dźwiękodotykowymi. Chociaż jakby się nad tym <laughs> głębiej zastanowić, to może ma to jakiś ukryty sens. Proszę uprzejmie. Klucz do wymienianych keycapów. Pod kartonem schowany kabel i klawiatura w piance. Oto ona! Mamy ją! Najlżejsza zdecydowanie, bez dwóch zdań, z całego zestawienia. Plastik fantastic, karbonowy design, no to bardziej bym powiedział, że to jest jakiś e, design plecionki niż karbonu. Serio, wygląda jakby, nie wiem, to było wikliną obite. <laughs> Weź sobie to zobacz z bliska. Designem na pewno nie kupiła mojego serca, ale być może funkcjonalnością znacznie się e, poprawi. Jeżeli chodzi o makroski, wszystkie są opisane, więc mamy znowu wielki przeskok względem tego, co widzieliśmy w klawiaturze numer jeden.
Niebieskie przełączniki również zbudowane na półprzeźroczystej bazie. Co za tym idzie, podświetlenie powinno być naprawdę, naprawdę ładne. To, co mnie niszczy, ale tak absolutnie wyrywa z kapci w tej klawiaturze, to to, jak przeogromnym fontem są oznaczone poszczególne klawisze. Tutaj no, na pół klawisza jest jedna litera. To jest niesamowite. Martwię się jedną rzeczą, ponieważ o ile mam nadzieję, że dobrze się przyjrzałem na pudełku, to nie będziemy tutaj mieli indywidualnie podświetlanych klawiszy. Nie będziemy nawet mieli sekcji R G B, a poszczególne po prostu rzędy będą z innym kolorem. Mam nadzieję, że tak się nie wydarzy, chociaż oczywiście to sprawdzimy już w trakcie podłączania. Poza tym bryła bardzo, bardzo prosta i naprawdę w tej klawiaturze, tak na dobrą sprawę, nie dzieje się nic. Ale trochę po to ją wziąłem, żeby ją zroastować. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Idziemy do kompa. No i jesteśmy po zmianie. Przy moim stanowisku gamingowym już klawiaturka niecodzienna, ponieważ tracerowy Gamezone Raver R G B. Nieograniczone możliwości, jakie daje podświetlenie R G B, stały się mocno ograniczone, bo mamy paskami ułożone kolory i to jest wszystko, co możemy zrobić. I znowu do samego podświetlenia też potrzebujemy osobnej instrukcji, więc teraz na szybko spośród raz, dwa, trzy, cztery, matko Polko, nie chcę się liczyć. Spróbujmy znaleźć coś, co nas przekona do tej klawiatury. Ok, jest tryb gaming, jest jakieś oddychanie. Kolejne cztery mamy tutaj. No ale wciąż oscylujemy przy tych samych kolorach na poszczególnych literach, więc możliwości, tak jak powiedziałem na początku, mocno ograniczone. Jest turbo lekka. Mam wrażenie pisania w takiej pustce, tak jakby, tak jakbym tempo trafiał w pustą przestrzeń plastiku, która de facto jest pustą przestrzenią plastiku pod klawiaturą. Co za tym idzie? Same wrażenia, mimo że korzysta się, się z niej dość wygodnie, ponieważ ta podpórka znacznie niweluje wysoki skok e, klawiatury i te konstrukcje, to wciąż efekty podświetlenia no, są mocno niesatysfakcjonujące. Wydaje mi się, że jak na możliwości, które dostaliśmy, zwłaszcza ze względu na ten mleczny e, pasek plastiku, który też jest podświetlony, nadzieje były wielkie. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle. Tak bym to, tak bym to skomentował tekstem z kabaretu. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle. Jeżeli chodzi o wykończenie, to tak, są to dość miękkie plastiki, więc klawiatura delikatnie się ugina i pracuje podczas naciskania, czy też jeżeli, jeżeli chcę ją wygiąć, to ona się delikatnie poddaje, jednak spasowanie plastików jest naprawdę bardzo dobre. Żadnych trzasków, żadnych przeskoków, żadnych zacięć, a przede wszystkim odkształceń, które by niwelowały tutaj przyjemność skorzystania. Jest ok, ale mając na uwadze pieniądze, jakie trzeba położyć, czyli niemal dwieście złotych na tę klawiaturę, to wydaje mi się, że daleko jej do ideału. No i iguana na stole i powiem Wam, że podświetlenie tutaj prezentuje się znacznie lepiej i ciekaw jestem, jak wyglądałoby z puddingowymi keycapami. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to prawy górny narożnik, tam znajdziecie materiał, w którym mówię o keycapach samych w sobie. I ciekawe jest też to, że ta listwa wydawało mi się, że będzie bardzo fajnie świeciła. Okazuje się, że prawie wcale nie daje blasku, jednak klawisze i podniesione kopułki po prostu sprawiają, że wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wykorzystanie klawiatury samej w sobie, no to dźwiękowo jest Mocno średnio. Jednak feeling jest bardzo, bardzo zbliżony do zwykłej, klasycznej klawiatury membranowej. Po prostu szybkie odbicie, tępe wbicie w dół bez wyraźnego skoku. Jeżeli ktoś ma fat fingersy, to niestety warto pamiętać o tym, że w przypadku tej klawiatury nie będzie opcji na delikatne muśnięcie, lekkie wciśnięcie, tylko jest zero-jedynkowo, jest aktywacja albo brak aktywacji. Jeżeli chodzi o samą możliwość personalizacji, to klawiatura ta daje naprawdę bardzo dużo możliwości, na pewno więcej niż poprzedniczka, albo może nie więcej, a ciekawsze, ponieważ tutaj możemy dopasować sobie kolory podświetlenia względem poszczególnych stref. Mamy również falę kolorów, możemy dostosować prędkość i jasność, to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Jak na klawiaturę za praktycznie sto siedemdziesiąt złotych, wydaje mi się, że jest to ok. Jeżeli chodzi zaś o takie codzienne użytkowanie, no to klawiatura, mimo że wydaje się być dość płaska, no to to są tylko pozory, ponieważ oczywiście mleczny kawałek plastiku sprawia, że jest ona wyższa niż wydaje się na samym początku, plus podwyższone klawisze umieszczone nad konstrukcją klawiatury sprawiają, że naprawdę mocno trzeba zadzierać swoje nadgarstki, żeby do tych poszczególnych przycisków się dobrać. Co za tym idzie, rekomendowałbym zastosowanie tej dodatkowej zewnętrznej podpórki pod nadgarstki, może Wasza poprzednia klawiatura ma, może sobie położycie książkę, w każdym razie korzystanie z niej z poziomu biurka jest naprawdę męczące na dłuższą metę. Ravcore Edge. Na moim biurku Kailh Blue jako przełączniki wiodące. Nie jest to klawiatura podświetlana pełnym kolorem R G B, ma sześć trybów podświetlenia, z czego cztery to po prostu zmiana jasności czerwonego koloru, więc o tym trzeba cały czas pamiętać. Jeżeli chodzi o reakcję klawiszy, bardzo dobra, bez żadnego e, zastrzeżenia. Tutaj też ten dźwięk jest moim zdaniem zdecydowanie bardziej naturalny, nie ma tego pustego, tępego odbicia. Konstrukcyjnie mocno zabudowana, klawisze wpuszczone dość głęboko i jedna rzecz, na którą musiałem się naprawdę mocno wyczulić, to ten shifcik. Ja Wam go pokażę jeszcze raz. Shifcik tutaj jest turbo mały i po prostu grając w jakąkolwiek strzelankę, kiedy małym palcem chciałem shifcika sobie wcisnąć, na przykład w C S-ie skradając się, czy w Valorancie, to nie trafiałem w shifcik. I to był mój spory ból. Jeżeli chodzi o softa, to jest on bardzo, bardzo podstawowy, ale przede wszystkim w pierwszej zakładce softu możecie sobie przypisać poszczególne akcje do klawiszy, jakich chcecie. I mogą to być oczywiście podstawowe funkcje z głównej klawiatury, z keypadu, bądź też multimedia Windowsa. I to jest naprawdę spoko, to jest przydatne, zwłaszcza że tak jak powiedziałem, każdy jeden klawisz możecie sobie przypisać. Wchodzimy w makro menadżera i możemy stworzyć swoje makrosy i przypisać je do poszczególnych sześciu klawiszy. Czy to kompozyt, czy sekwencja, czy tekst, zależy już tylko od nas. Następna zakładka to podświetlenie, które też możemy zmieniać z poziomu dodatkowych przycisków, które mamy po prawej stronie. Brightness, efekt marki czy customowe podświetlenie, ale wciąż jesteśmy ograniczeni do koloru czerwonego.
Zaawansowane ustawienia, no to wrzucenie sześcioklawiszowego rolloveru albo N-key, który będzie nas bardziej interesował. Autorun chcemy, mając tę klawiaturę, ja domyślnie tego nie będę chciał w swoim komputerze, bo nie zamierzam z tej klawiatury więcej korzystać. Windows włączamy, wyłączamy, Game Mode również do naszego wyboru i my możemy również zdecydować, co będzie zmieniał przycisk od Game Mode'u. W chwili obecnej u mnie jest to tylko wyłączenie lewego Windowsa, ale to, co będzie się działo, zależy już od Was. Fury Tornado! Moi drodzy, po kilku chwilach korzystania z tej klawiatury jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jak na sto pięćdziesiąt złotych i możliwości twórcze tej firmy, wow! <laughs> Naprawdę wow! Klawiatura mechaniczna od producenta, którego na pewno nie posądzałbym w pierwszej kolejności o popełnienie klawiatury mechanicznej. Wykonana z plastików, które są dobrze spasowane, są elastyczne, więc uginają się i tylko pojedyncze trzaski gdzieś tam pojawiają się przy lewej krawędzi, przy mocniejszym zgięciu, ale totalnie nie wpływa to na komfort użytkowania. Co do komfortu, trzeba tutaj powiedzieć, że skok klawiszy mam wrażenie, że jest taki na osiemdziesiąt procent, że jeszcze troszeczkę mi brakuje do pełnego wciśnięcia, a tam już jest ściana, niestety już nic więcej nie wskuram. Samo klikanie jest bardzo, bardzo przyjemne, klawiatura jest wykonana naprawdę zaskakująco dobrze. Jak na sto pięćdziesiąt złotych wydaje się być ciekawą propozycją. Ponadto jej relatywnie niski profil pozwala na dość komfortowe korzystanie z niej bez konieczności użytkowania dodatkowej podpórki pod nadgarstki, dodatkowego podnoszenia ręki. Samo kliknięcie, no niebieskie. Niebieski przełącznik nie jest moim ulubionym, ale tutaj wciąż nie dopatrzyłem się większych nieprawidłowości i braku komfortu. Pojawia się jednak kilka cech, które mnie totalnie irytują, czyli no, no wykończenie w tym pseudokarbonie, który wygląda jak plecionka i podświetlenie, które mówi nam tylko, że mamy tutaj poszczególne paski w kilku kolorach wcześniej definiowanych. I oczywiście mamy kilka ładnych efektów, z których możemy skorzystać, żeby jeszcze bardziej nadać charakteru tej klawiaturze, ale finalnie nie jest to tak ładne jak pełne podświetlenie R G B. No, chociażby nie jesteśmy w stanie ustawić tutaj tęczowego przejścia, które jest najpopularniejszym efektem podświetlenia klawiatury i z którego z całą pewnością większość z Was również korzysta. Podsumowując, moi drodzy, jeżeli chodzi o tanie klawiatury mechaniczne, czyli mówimy tanie poniżej dwustu złotych, znacznie poniżej dwustu złotych, tutaj sto czterdzieści dziewięć była akurat najtańsza. Wybierałem klawiatury, które się u nas nie pojawiały. Chciałem się im przyjrzeć dokładniej i chciałem znaleźć godnego rywala do G K pięćset trzydzieści, który jest totalnie w chwili obecnej nie do strącenia, nie do ruszenia na swoim pułapie około dwieście złotych jako klawiatura mechaniczna. Ma jednak on jedną bardzo ważną wadę, która z całą pewnością zdyskwalifikuje go od razu u sporej części z Was. Mianowicie G K pięćset trzydzieści jest klawiaturą T K L. Co to znaczy? Brak numpada, brak klawiatury numerycznej. I wiem, że spora część z Was nigdy nie skorzystałem z numerycznej, po co ona jest? Ale jest również druga rzesza, która stwierdzi, jak to bez numerycznej? To nie klawiatura. To nie ma być laptop, tylko to ma być klawiatura do grania. Dlatego też dzisiaj chciałem Wam pokazać jakieś ciekawe alternatywy, które być może będą mogły powalczyć w niedalekiej, bądź też dalszej przyszłości o miano ciekawej albo i najciekawszej klawiatury gamingowej poniżej dwustu złotych. Co myślicie o tych propozycjach? Jak Wam się podobały?
Czekam na Wasze zdanie w komentarzach. Na dzisiaj to wszystko. Sprawdźcie koniecznie film na kanale dla gracza, bo dzieje się tam bardzo, bardzo dużo. Do zobaczenia.